Śmiertelny skok spadochroniarza. W Tennessee w USA przed meczem piłkarskim między drużynami z dwóch rywalizujących liceów atrakcją miał być skok spadochronowy doświadczonego skoczka. Skok z niewiadomych powodów zakończył się śmiercią mężczyzny. 55-letni Richard Sheffield był skoczkiem spadochronowym z ogromnym doświadczeniem. Mężczyzna po swoim tragicznym lądowaniu został przetransportowany do szpitala, gdzie zmarł. Lądowanie zakończone śmiercią spadochroniarza miało miejsce w piątkowy wieczór na boisku David Crockett High School w Johannesburgu. Setki osób patrzyło na tragiczny wypadek. Spadochron skoczka był otwarty i nic nie wskazywało na to, że powodem wypadku była wada wykorzystywanego sprzętu. Richard był członkiem grupy Jump TN. Na swoim koncie miał już 1500 skoków. Jeśli zainteresował Cię ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.